Cześć, jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie nową serię właśnie z Minecrafta jeden dziewiętnaście na survivalu. Będzie to na pewno krótsza seria niż z serwera, jak była na survivalu, więc zaczynajmy. No i dobra, stwórzmy sobie nowy świat. Yy, dobra, jakby się nazywał nasz nowy świat? Yy, po prostu niech będzie świat. Świat, dlaczego świat? Świat. Okej. Przetrwanie, zezwalaj na pole czytania wyłączone. Więcej to świata, paczki danych. Poziom trudności jest normalny. To jest domyślny, bonusowa skrzynia. Wyłączona. Gotowe. No więc stwórzmy sobie nowy świat. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy już na nowej wersji, czyli jeden dziewiętnaście. Niestety jeszcze z tego co widziałem, to yy, nie ma Optifine'a, więc jest trochę gorzej. No ale dobra, zacznijmy sobie oczywiście od zebrania drewna. Pyk. Pyk. Jeszcze sobie z jedno czy dwa zbiorę. Pyk. Dobra, przeróbmy sobie na deseczki. Stwórzmy sobie jeden crafting. Trochę patyków. No i pyk. No i dobra, więc yy, połóżmy sobie tu nasz crafting. Stwórzmy sobie siekierkę, ok. Pyk. I kilofik. Mm, pyk. Pyk. Yy, no i dobra, wkopmy się. I zrobimy sobie kamienne narzędzia. Pyk. Dawaj, dawaj. Dobra, tak żeby mieć na siekierę, piecyk i oczywiście kilofik. Dobra, to będzie sześć. Dobra, tyle na pewno starczy.
Dobra, wyjdźmy sobie. I teraz tak. Piecyk. Kilofik. Siekierka. Chociaż nie wiem, po co ja to siekierę robiłem drewnianą. Jak mi jest w ogóle niepotrzebna do niczego. Okej. Yy, no i dobra, no i przejdźmy się po tym świecie i zobaczmy, co tu jest. No i tu już widać właśnie góry. O kurde. A w ogóle render chunków z tego, co patrzyłem, mam tak na dwadzieścia. O kurde, ale tu jest kanion. Tu już są te nowe jaskinie, które były z jeden osiemnaście. No niestety na jeden osiemnaście nic sobie nie pograliśmy, ponieważ wtedy graliśmy na serwerze. Ale kurde, na pewno będę chciał sobie gdzieś się osiedlić przy wiosce albo po, przy tym nowym biomie, którego też trzeba będzie na pewno znaleźć. No i dobra. Zabijmy też sobie te owce. W ogóle jeszcze mi głód nie zszedł? Co jest dziwne. Pyk. I no, czy coś pomyliłem w ustawieniach? Kurde, i muszę tu obchodzić. No teraz już mi powinien głód zejść. Tak, bo dostałem obrażenia. Ale kurde. Na jeden osiemnaście nie grałem, no i tego za bardzo nie widziałem. Fajnie to wszystko wygląda. Dobra, pyk. O kurde, fajne to. Dobra, pyk, pyk. No i dobra, no trzeba pójść gdzieś czegoś szukać od razu, żeby się gdzieś osiedlić, tylko proszę, nie wpadnij w sypki śnieg, żeby tu go nie było. O, mamy outpost villagerów. Myślę, że możemy sobie tam na szybkości skoczyć. Dobra, tylko żeby... Dobra, będę miał jedzenie, żeby się najeść. Dobra, będzie się go trzeba na... będzie się trzeba najeść i tam wbić. Bo kurde, nie mam na razie przypieczonego.
Dobra, dawaj, dawaj. No i dobra, lecimy tam. Nie patrzę na nic, tylko na szybkości lecę. Nie zważam na nich, tylko lecimy. No dawaj, dlaczego się blokujesz? Szybko. Okej, już tu sobie nie wejdą. O, mamy nową rzecz, kozi róg. Od razu na początek w pierwszym odcinku. Mamy jakieś strzały, jedzenie, okej. Dobra, myślę, że jedzenie możemy sobie już tu wziąć. No i dobra, bierzemy sobie tą skrzynkę. Kurde, tu już są te. Myślę, że sobie trzeba tak będzie normalnie zejść. Pyk, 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 dawaj, dawaj. Dobra, biegnę. I zwalam tu od nich. Dobra, ciekawe, czy w, w ogóle w dobrą stronę ja lecę. Dobra, te kordy się zwiększają. Więc raczej się nie wracam. Dobra, ciekawe, czy już mnie gonią, czy jeszcze nie. Nie, dobra, nie gonią mnie. Okej. Więc chcę się tu przedostać. No i szukać sobie jakiegoś yy, fajnego miejsca na osiedlenie się. Kurde, nie dostawaj obrażeń, bo tracę głód, a na razie, o kurde. A na razie tutaj za bardzo dużo jedzenia, słuchajcie, nie mam, ani jeszcze go nie przepiekłem. Wow, ja, ta, ja tu prawie wpadłem. Dobra, tu jest ten świerkowy las. Tu jest jakiś biom kwiecisty. Dobra, zjem w ogóle sobie te ziemniaki. Też nie, w sumie sobie zostawię je na sadzenie. O, królik. Czy to przypadkiem nie jest koza? Kurde, jakbym miał Optifine'a, to bym zobaczył. A tu jest lawa pulka. Z tego co widzę, bo tu się coś pali. Dobra, idziemy. I kurde, no i znowu dostałem obrażenia, no. Dobra, no dawaj, dawaj. Dobra, mam wełnę na łóżko, mam, okej. Więc będę mógł już sobie łóżko zrobić, jak się ściemni.
Wow. No słuchajcie, na razie niczego nie znalazłem jakiejś fajnej miejscówki na osiedlenie się. Co jest? Tu są emeraldy, tak po prostu. Bo są góry i tu są normalnie emeraldy. Nic tu nie widzę. Żebym potem stąd wyszedł jakoś. No nic tu nie widzę, dobra. Dobra, tylko gdzie... Dobra, tu jest gdzieś wyjście. Halo. Kurde, nic tu nie widać. Aha. No co jest? Tu nic nie widać. Dobra, wychodzę stąd. Na razie te emeraldy tu zostawiam. Dobra, dawaj, zjedz to, no już trzeba będzie się powoli gdzieś zatrzymać na spanie. Ale dobra, wejdźmy tu sobie na górę. Pyk, pyk. Dobra, dawaj, dawaj. Dobra. No i jesteśmy już na górze. Tu widziałem, że gdzieś chyba koza była. Nie, to osioł, dobra. No i tu są dalej te lasy, kurde. O, jest portalo. Dobra, ale my się tu na razie zatrzymajmy. I zróbmy sobie ładnie łóżeczko i pójdźmy sobie spać. Bo na razie jestem trochę bezbronny. No i dobra, lecimy. Dobra, przespałem się. No i lecimy, słuchajcie, do portalu. Kurde. No jakbym miał łotera, znaczy wiadro, bym sobie mógł po prostu skoczyć. Dobra. Dynki sobie w sumie wezmę. Mi się przydadzą. Też trzeba będzie sobie mięcho przepiec. Za chwilę.
Ale kurde, dalej nie znalazłem takiego fajnego miejsca w tym miejscu, w tym świecie. Dobra, tylko tu gdzieś był ten portal. Więc ja sobie chętnie do niego pójdę. Masz dwa bloki złota. Kurde, tylko że ja nie mam żelaza, żeby to zebrać. Dobra, ma skrzynkę. Łopata, wydajność trzy, siekiera, klątwa, no ma przynajmniej zapalarę. Kurde, ja nie wezmę, nie wydobędę tych, tych bloków. Tu w ogóle sobie tak po prostu trzcina leży. Więc mogę sobie to wyrzucić. Dobra, w sumie tak, dobra. Co mi tu jest potrzebne? Dobra, żarcie mi jest potrzebne. Zapalara też się przyda. To mi jest niepotrzebne. To się w sumie do podsadzania może przydać. Okej. No i lecimy dalej. Kurde, nie chcę tu wyjść. Dawaj, dawaj, rozwal to. Kurde, na razie nic tu nie widzę takiego fajnego miejsca na osiedlenie. Tak, żeby było dosyć równo. Był albo nowy biom, czy w sumie nowy. No po prostu, żeby było to, żeby były bagna, albo żeby była wioska, bo villagerzy mi się też przydadzą. A po, dlaczego ja to rozwalam? Bo ja nie mogę tego wziąć, bo nie mam miejsca. Dobra, idziemy dalej. Dobra, na jakich kordach jestem? Dobra, idziemy chyba tak. Oba kordy na minus. Nie no, nic tu fajnego nie ma. W sumie tam się kończy ten las, więc tam bym sobie chętnie poszedł. Sobie bym ubił te, te squidy. No chodź, squid. Dobra. Proszę, daj mi to zebrać. Dziękuję. Bo to mi się może przydać.
No, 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 chodź, chodź. Dziękuję. O, ile jeszcze tu jest od dwa, tam jest trzeci squid. Po tamtego już raczej nie idę. No dawaj. Dobra. Tu jeszcze gdzieś jeden powinien być. O, więcej ich jest. Dobra, ubijmy je sobie. Też level wleci. O, tu jest podwodna jaskinia. Na razie nie mam oddychania, więc ani potek na oddychanie, więc się tam nie, nie wybieram. Dobra, nie chcę mi już się tych squidów bić. Więc sobie pójdźmy dalej. O kurde, tu nic nie ma, ani bagien, ani wioski. O, lisek. Tylko że tu na razie borówek nie widzę. Dobra, trzcina na pewno nam się przyda. Więc trzcinę sobie oczywiście wezmę. Dobra, i tak to sobie pójdźmy w tamtą stronę. O, tu jest trzcina na cztery. No i kurde, ścięło mnie. Może jednak trochę z tymi czankami przesadziłem. Weźmy sobie na osiemnaście. Kurde, teraz by się wypadało mięso przepiec. Tylko bym sobie, słuchajcie, wszedł najpierw na tą górkę. Też więcej zwierząt by tu się przydało, żebym miał co jeść. Nie, nie dostaj obrażeń. Ło kurde. Tu jest mech na dole. W sumie czy iść po mech, bo mech jest dosyć fajny. Ale myślę, że na razie mi się do niczego nie przyda. Tam jest zwykły biom. Więc myślę, że tam sobie idę.
No i kurde, no. Już mam prawie połowę życia. No więc dobra, słuchajcie, ja tu sobie to wszystko przepiekę i zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, ja już tu sobie dużo tego przepiekłem, ale już się robi noc, więc trzeba iść spać. Już prawie tu wszystko, jak widzicie, mam przepieczone. Więc pójdźmy spać. No i dobra, i mamy teraz dzień drugi. No i dobra, słuchajcie, wszystko mamy już przepieczone, więc bierzemy sobie piecyk, bierzemy sobie łóżko, no i ruszamy dalej. Tu już się będziemy w sumie tak wracać, widzę po kordach, ale no tu jest ten lepszy biom niż ta cała tajga, więc tam będzie na pewno coś lepiej do znalezienia niż na tym biomie. No i dobra, tu już zaraz właśnie będzie no, ten normalny biom z dębami. Także muszę tu iść naokoło. Jak widzicie, teraz już mam dosyć sporo jedzenia. No, jeszcze tu są krówki. Super. Pyk. Więc jeszcze więcej jedzenia. Też trzeba się będzie zaopatrzyć w najbliższym czasie w nową siekierkę. No, kolejne squidy. Dobra. Nie odpływaj mi. Dobra. Już bardzo dużo tego mam ze squidów. Nie, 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 nie odpływaj, proszę. Dobra. I tutaj idziemy w tę stronę większe kordy, a tam by do te większe. Znaczy mniejsze, bo w sumie to są na minus. Pieski. Tylko kurde, ja nie mam kości. O, widzę, że tu mamy węgiel. Węgiel oczywiście chętnie sobie wykopię. Aha, jeden był. To super, dużo węgla. O, tu jest więcej. Na pochodnie, słuchajcie, będę miał.
Dobra, wykop. Dobra, coraz więcej węgla. I teraz tak, y, wyrzućmy sobie... W sumie co nam jest niepotrzebne stąd żwir. No i sobie zbierzmy ten cały węgiel. O kurde, i w... Nie, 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 nie. Nie. Proszę nie. Proszę nie. I dobra. Pierwszy dzień wyszedł nam bardzo słabo, ponieważ właśnie straciliśmy wszystkie itemy. I tam już raczej nie będę wracał. W następnym odcinku raczej sobie pójdę jakoś w tamtą stronę. Nawet to teraz sobie w sumie zrobię jeszcze na szybko toolsy. No i w następnym odcinku ruszymy w tamtą stronę. W poszukiwaniu czegoś, czegoś fajnego, jakiegoś miejsca do osiedlenia. Kurde, byłem już i w portalu, i w tym, no a tu nie wyszło. Kurde, słabo. No w sumie w dzisiejszym odcinku nic nie zrobiliśmy, tylko zwiedziliśmy ten świat. Więc dobra, zróbmy sobie to. Chociaż kurde, w sumie to nam nie jest potrzebne. O. Nie, gdzie ja się w końcu wkopywałem? Nie wiem. Pyk. Kurde, słabo dzisiaj wyszło, no. No też w sumie tam nie miałem jakichś fajnych rzeczy, no. Miałem tam kozi róg, jedynie to fajna rzecz. Dobra, stwórzmy sobie pyk. Pyk. No i pyk.
No więc dobra, yy, myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Yy, pozwiedzaliśmy sobie w dzisiejszym odcinku właśnie ten świat na razie. No, straciliśmy te itemy przez właśnie szkieleta i małego zombiaka. Niepotrzebnie tam poszłem za tym węglem. No ale w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!